Cześć wszystkim, witam na kanale Srebro i Złoto. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak czyszczę broń czarnoprochową, czyli rozkładam oraz dokonuję mycia broni po wizycie na strzelnicy. Także wkładam kamerę w uchwyt i pokazuję, jak to wygląda. Na samym wstępie przejdę do wyjęcia bębenka. Rewolwer jest w pozycji bezpiecznej, kurek odciągnięty do pozycji numer jeden. Następnie zwalniam oś obrotu bębna i mam już wyjęty bębenek. Tak wygląda to po oddaniu około pięćdziesięciu strzałów. W tym momencie wiem, że nie jest to wymagane, ale łatwiej mi się czyści komory bębna. Wykręcam wszystkie kominki. Kominki mam osadzane na tym smarze ceramicznym, co ułatwia w dużym stopniu ich późniejszy demontaż. Gdzieś tam na strzelnicy miałem problem z jednym kominkiem, troszkę mi się przytkał, dlatego też musiałem go tutaj rozebrać. No jak widać, tych nagarów w tej sadzy troszkę tutaj się nazbierało, już widać te przeloty, także tutaj mamy już pierwszą część wykonaną. Teraz trzeba zabrać się za rozebranie tego rewolwera. Zabieram się za rozebranie rewolweru. Na początku zdejmuję okładziny drewniane.
Przechodzę tutaj do odkręcenia śruby. Następnie tutaj muszę delikatnie podważyć sobie tą okładzinę. Okładzina już jest wyjęta. Wyciskam drugą. Tak wygląda tutaj rama w środku. Trochę, trochę tego nagaru jest pod tą okładziną. Tak wygląda mechanizm. Do lufy no, można zajrzeć też trochę tego naodkładanego nagaru znajduje się wewnątrz. Wykręcę sobie pobojczyk. Ta śrubka od pobojczyka jest już luźna. Zauważyłem i tutaj polecam wszystkim, aby co kilka oddanych strzałów przejrz- przejrzeć sobie, czy wszystkie śruby na pewno są odpowiednio, z odpowiednią siłą dokręcone, ponieważ lubią się takie śruby luzować. No tak wygląda. Tak wygląda. Wszystko jest to ubrudzone. No ale jest to broń czarnoprochowa, dlatego też tego nagaru, tego popiołu i, i innych związków tyle, tyle zostaje po oddaniu strzałów. Muszę sobie tutaj dobrać odpowiednie narzędzie. Śrubokręt. Muszę poluzować sprężynę napinającą. Śrubę już mam wyjętą. Następnie przechodzę do odkręcenia tego elementu. Czyli osłona spustu też już jest zdjęta i możecie zobaczyć, że na osłonie spustu znajdują się znaczne ilości tutaj tego nagaru, a także tutaj jest kawałek kapiszona, metalowy element, także mogło gdzieś to tutaj blokować to wszystko.
Następnie tutaj przechodzę do rozbierania. Śruba napinająca tutaj tą sprężynę. Śruba już jest wykręcona, sprężyna jest zdjęta i zostały dwie ostatnie śruby tutaj na ramię rewolweru, bo jeszcze jedna śrubka znajduje się wewnątrz. Dobra, to mamy już poluzowane, ale chyba najpierw powinienem wyjąć tą sprężynę napinającą spust, dlatego sobie zwolnię tutaj kurek i teraz tą sprężynę, jak ona już jest tutaj poluzowana, postaram się wycisnąć z ramy. Już mam prawie ją wyjętą, pomogę sobie troszkę śrubokrętem. Także sprężyna ta napinająca już jest wyjęta. Teraz ten cały mechanizm mi się wyluzował i mogę wykręcić elementy. Mamy sam spust, mechanizm popychacza. Proszę zobaczyć, ile tutaj jest nagarów. No, tak jak widzicie, ja tutaj żadnych śrub nie luzowałem. Rewolwer przeleżał sobie dwadzieścia cztery godziny post, po wizycie na strzelnicy, także nic tutaj złego z nim się nie stało, niczym go nie spryskiwałem od tego momentu. Tak jak go przyniosłem, tak sobie leżał i czekał właśnie na to czyszczenie. Także wszystkie elementy śruby już mam wykręcone. Teraz wyjmuję popychacz. Także jest on tutaj zabrudzony. No i zostało wyjąć ostatni element, czyli sam kurek.
Także brudu jest dosyć dużo. Tak wygląda rama wewnątrz. Także proszę sobie zobaczyć. No tego, tego nagaru smaru jest zdecydowanie, są zdecydowane większe ilości. Także tak to wygląda na chwilę obecną. No i zabieram teraz to wszystko do czyszczenia. Jesteśmy już w kuchni. Zrobię sobie to po prostu w zlewie. Jak będzie wyglądać proces czyszczenia? Wszystkie elementy małe oraz bęben mam w pojemniku. Zaraz będę nalewał ciepłej wody z płynem, czyli z niczym innym jak mydło. Będę potrzebował jakiejś zużytej szczoteczki do zębów oraz tutaj dedykowanych dwóch szczotek, miedzianej i szczotki z włókna nylonowego. Także uruchamiam sobie tutaj wodę. Woda musi być ciepła, bo wtedy lepiej te detergenty reagują, ale nie zbyt gorąca. Oraz trzeba przestrzegać tego, aby nie używać tutaj materiałów, czyli płynów przede wszystkim takich, które mogą, jeżeli macie rewolwer na przykład oksydowany, zaszkodzić tej oksydzie. Tutaj wyczytałem na, na forach, że cytrynowe różnego rodzaju płyny do naczyń potrafią tutaj tą oksydę zniszczyć. Jak widzicie, ja sobie tutaj delikatnie czyszczę ręką i po prostu te nagary schodzą. Gorąca woda rozpuści tak naprawdę większość tych wszystkich nagarów. Także wodę już mam tutaj w kranie ciepłą, zamykam, chociaż jeszcze sobie przeczyszczę na tyle, ile mogę, żeby mieć tą wodę jak najczystszą. Te takie grubsze, grubsze nagary.
No, także teraz odstawiam sobie na bok tutaj yy, te wszystkie drobne elementy. Ruszę sobie tą szczotką. Bardzo ważne jest przy czyszczeniu, żeby po prostu dojść w te wszystkie mechanizmy, w te wszystkie miejsca, gdzie ten nagar występuje, gdzie on się zbierał, gdzie on się mógł zbierać, żeby po prostu to wyczyścić, bo im mniej jest tych wszystkich złych substancji smolistych, tym ten nasz rewolwer po prostu dłużej nam posłuży. Teraz niech to wszystko sobie tutaj moknie. Jak już trochę czasu minęło, biorę sobie szczotkę i przewód lufy po prostu taką szczotką czyszczę. Od razu widzę, że po pierwszym ruchu tych substancji z lufy wypłynęło trochę. Nie było tego dużo, ponieważ też jakoś bardzo długo nie strzelałem. Mówię, około pięćdziesięciu kul zostało wystrzelonych. Zmieniam sobie szczotkę na szczotkę już nylonową. Szczotka dużo miększe włosie posiada i czyścimy aż do momentu, gdy uznamy po prostu, że wewnątrz już nie ma żadnych nagarów, jakichś elementów ołowianych, papierowych lub innych. Ja tą szczotkę także sobie czyszczę tutaj po bojczyku, czyszczę oś bębna. Wszystkie miejsca, gdzie po prostu mogę dotrzeć, gdzie był ten kontakt z tym prochem. Także wszędzie dokładnie należy wyczyścić i dalej odkładam, żeby to się namoczyło. Wezmę sobie tutaj yy, bęben.
Wstępnie już są wyczyszczone te elementy. Teraz użyję specjalnego olejku do czyszczenia, aby rozpuścić takie pozostałości nagary, które jeszcze się zbierają. Bardziej takie zabrudzenia trudne do usunięcia. Także ten olejek tutaj to wszystko rozpuści. Te elementy drobne sobie wysypię. Odbiorę tylko i wyłącznie śrubki. I te elementy spryskuję także tym środkiem do czyszczenia. Teraz możecie zobaczyć, jak ten środek działa. Te nagary, które gdzieś jeszcze pozostały na tych elementach, są po prostu spłukiwane, odpadają i w postaci takiego pyłu to wszystko spływa.